Dobry wieczór, dobry wieczór, dzień dobry, dzień dobry, <laughs> w zależności dla kogo godzina 20:36, to jeszcze dzień dobry, dzień dobry, czy dobry wieczór, dobry wieczór, już pewnie raczej dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie w Energetyce na 27 maja. Jakie jest ważne wydarzenie jutro? Jutro najważniejszym wydarzeniem jest nów księżyca i możemy powiedzieć, od nowiu wszystko się zaczyna i też w nowiu jesteśmy w stanie zasiać dobre rzeczy w swoim życiu. I najpierw zrobimy aspekty planet, kochani. Tak jak mówię, nów księżyca jest najważniejszy i ten nów księżyca ma miejsce o godzinie 5:02, czyli co oznacza nów koniunkcję Słońca z Księżycem w znaku Bliźniąt, czyli bardzo dobry czas do wszelkiego rodzaju komunikacji, uzdrowienia komunikacji w sobie, czyli uzdrowienia komunikacji w sobie z samym sobą, z samą sobą, jak również z innymi. Również gdybyśmy chcieli coś powiedzieć, kogoś poprowadzić. Ja będę w webinarze prowadziła, bardzo dobry webinar, później Wam jeszcze coś powiem, bo ja mam takie wrażenie, że nie każdy zrozumiał, o czym jest to webinar, a webinar jest bardzo mocny, a medytacja bardziej, ale to później o tym. Natomiast też tak jak gdyby nasza twórczość w związku właśnie z mówieniem, jeżdżeniem, przemieszczaniem się, nauką, komunikacją, szeroko rozumiana. Zważywszy jeszcze, że jutro jest bardzo silny aspekt transformujący, w zasadzie dwa aspekty transformujące, dwa aspekty z Plutonem. Najpierw o godzinie 1:14 Księżyc w trygonie do Plutona, czyli nasze emocje, uczucia, odczucia będą transformowane i później o godzinie 19:55 Merkury w trygonie do Plutona, czyli znowu transformowane nasze myślenie, transformowana nasza komunikacja i tak jak gdyby mamy możliwość otwarcia się bardziej na świat. Poza tym jutro 147 dzień roku, oczywiście wtorek, i z numerologii pewnie wyjdzie nam piątka, ale jeszcze sprawdzę, 27.05, dziewiątka z dnia, piątka z miesiąca i dziewiątka z roku, czyli będziemy pod wpływem piątki, też jak najbardziej bardzo dobra do wszystkiego tego, co jest związane z różnego rodzaju rozmowami, pismami, tego typu rzeczami. I teraz, kochani, powiem tak, webinar się odbędzie, co prawda jest mało osób, ale dla kogo ma być ten Dla każdego ten czas, czas na zmianę, czas na inne myślenie, tak? To ja nikogo nie będę na siłę zapraszała, przyjdźcie, przyjdźcie. Natomiast chciałabym tylko powiedzieć, bo się właśnie dzisiaj przygotowywałam już do webinaru, bo zazwyczaj zawsze było o Matce Ziemi w tym czasie i o Matce Ziemi będzie, bo będziemy się na koniec gruntowali i nasycali energią Matki Ziemi, żebyśmy byli silniejsi, mocniejsi, żebyśmy byli zasilani ziemią, skoro na niej żyjemy, tak? Ale o Matce będę też mówiła i prowadziła medytację w taki troszeczkę inny sposób niż zazwyczaj. Dlaczego? Dlatego, że też jestem teraz w procesie uczenia się nowych rzeczy, różne rzeczy w moim mózgu się łączą i na przykład bym powiedziała, dla kogo jest to webinar, na przykład dla kobiet, które, czy mężczyzn, którzy nie umieją sobie ułożyć życia osobistego. Dlaczego? Możemy oczywiście powiedzieć, że no, rodzice, matka ich nie kochała, ani tej kobiety nie kochała, odtrącała, kobiety były niewidoczne dla matki i przez to są niewidoczne też dla mężczyzn. I to jest łatwe. I to jest łatwe, zrozumiałe. Może być też tak, że na przykład powtarzają różnego rodzaju wzorce po matce w sprawach uczuciowych, czyli na przykład przyciąganie trudnych mężczyzn albo mężczyzn, którzy ich zostawiają. I to jest proste. Ale co jeszcze tutaj może być? Kochani, na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację. Tu mówiłam o dzieciach odrzuconych, tak, córkach czy synach, ale o czym jeszcze będę mówiła? Będę mówiła o tym, że na przykład może być taka sytuacja, że matka kocha, nawet jest nadopiekuńcza. Możemy mieć z nią wspaniałe relacje, czyli jak gdyby mamy drogę do matki, jesteśmy widoczni przez matkę, ale na przykład w dalszym ciągu nie możemy sobie ułożyć życia uczuciowego. I teraz pytanie, dlaczego? Otóż dlatego, że na przykład nasza matka miała męża pijaka, naszego ojca, i pomimo, że mamy z nią dobre relacje, podświadomie chroni nas, zagradza nam drogę do ułożenia sobie życia uczuciowego, żebyśmy nie cierpieli tak jak ona. I to będziemy rozpuszczać w medytacji, to będę mówiła. Więc jeżeli ktoś chce, kochani, to zapraszam również tych wszystkich, tu głównie będzie ważna medytacja, ale też mój wykład, również tych wszystkich, którzy nie dostali nigdy ciepła od matki, byli niewidoczni albo byli bici, maltretowani psychicznie. Ten webinar, ta medytacja jest namiastką tego, myślę, że dla niektórych namiastką, dla niektórych przerobieniem całkowitym, każdy z nas jest inny.
żeby te trudne rzeczy rozpuścić albo na nie inaczej spojrzeć. Amen. Więc kochani, sporo wolnych miejsc. Kto chce, niech się szybko zgłasza i tyle. Jeżeli ktoś nie może osobiście, można umówić się można zapisać się na nagraną medytację i webinar będzie on czynny przez 3 dni. Osobom, które się zgłosiły, dzisiaj około godziny 22, 23, Jakub, mój syn, wyśle tokeny do wejścia na żywo, więc proszę tam potwierdzić. I tak jak mówię, myślę, że jutro jeszcze, jeżeli dzisiaj się ktoś zgłosi później albo jutro rano, to też będzie taka możliwość, w ostatniej chwili nie będzie takiej możliwości, więc wtedy tylko nagrana medytacja, ale czy osobista, czy nagrana, warto, przez drukowane warto inaczej spojrzeć na swoje relacje z matką. Dobra, to tyle. Na medytację w zasadzie nic nie trzeba przygotowywać, ale jeżeli ktoś chce, to białą świecę, którą zapalimy w intencji uzdrowienia naszych relacji z matką, nawet jeżeli nie mamy z nią kontaktu, nawet jeżeli jest na tamtym świecie, ale uzdrowienie matki w nas. Nawet sobie zapiszę takie hasło, bo to powinien być chyba tytuł webinaru: uzdrowienie matki w nas. Z całego serca zapraszam. Dobrze, bierzemy się za robotę. Tak wyszło, że Sankt Petersburg Russian Tarot na tapecie, więc będziemy go kontynuować. Później będą inne i dzisiaj zaczynam od Skorpiona, czyli co czeka wszystkie Skorpiony jutro, 27 maja. I mamy króla pucharów, czyli generalnie Skorpiony powinny być czarujące, bardzo głęboko uczuciowo myślące, czyli myślę, że aspekty planet też zadziałają, nie tylko król pucharów. No i to jest na pewno dobry czas do relacji z mężczyznami, nie muszą być to tylko relacje uczuciowe, mogą być przyjacielskie, może warto do kogoś się odezwać, może warto na jakiegoś mężczyznę się otworzyć. Co dla strzelca? Dla strzelca trochę nudnawo, strzelce powiedzą. Jest to karta umiarkowanie, która mówi, wasze sprawy będą szły utartym torem, raczej nic złego nie powinno się wydarzyć. Nad czym powinniście popracować? Nad równowagą i uczyć się cierpliwości. Strzelce, jeżeli dopiero teraz włączyłyście energetykę, Posłuchajcie o webinarze, bo bardzo ważne dla Was też informacje. Co dla koziorożca? Dla koziorożca trójka pucharów, bardzo dobra karta do relacji międzyludzkich. Czy byłyby to relacje takie wirtualne, telefoniczne czy osobiste? Dobra karta do cieszenia się bliskością innych ludzi, rozmów, a nawet picia winka. Zresztą jutro nów księżyca, tak? Czyli od nowiu księżyca wszystko się zaczyna. Dobrze, co dla wodnika? Dla wodnika rycerz pucharów, czyli bardzo, bardzo wrażliwy mężczyzna, czyli z takim możecie mieć do czynienia, albo sami możecie być bardzo wrażliwi. Minus jest taki, że przy rycerzu pucharów nie zawsze wiemy, czego chcemy. Idziemy dalej. Co dla ryb? Dla ryb, kochani, mamy siódemkę buław. Ryby będą szły do przodu, ale jakieś kłody będą im rzucane pod nogi, ewentualnie sami różne przeszkody sobie wymyślać mogą. Przy tej karcie zwróćcie uwagę troszeczkę na układ krążenia, na krążenie obwodowe. Co dla barana? Dla barana bardzo dobra karta, ósemka buław. Ósemka buław, karta aktywności, bardzo dużej aktywności, może być ona umysłowa, może być związana z działaniem. Raczej bym przeniosła ją na działanie i załatwiała, rozdmuchała różne trudne sprawy, żeby nakierować je na dobrą drogę. Co dla byka? Dla byka rycerz denarów, czyli też sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne, ale też karta pracy. To, co jutro zasadzicie, będzie rzutowało na wasze dalsze życie. Nawet się zrymowało i sprawy związane z zawodowymi sprawami finansowymi powinny być ważne. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta kochankowie, czyli jak najbardziej dobra karta do spotkań uczuciowych, seksualnych, ale również podejmowania różnego rodzaju decyzji. To, nad czym powinniście popracować, nad zdecydowaniem, żeby się za dużo nie wahać. Co dla raka? Dla raka czwórka buław, bardzo ją lubię, niedoceniana przez wielu karta. To jest karta, która mówi oczywiście, że sprawy związane z domem, rodziną mogą być ważne, ale też ona mówi tak, jeżeli będziecie wszystko robić w odpowiedniej kolejności, to będzie dla Was korzystne. Wszystko się zrealizuje, tylko nie wyprzedzać, nie przyspieszać, nie odwalać byle jak.
Co dla lwa? Dla lwa moja ukochana karta, trójka denarów, o której mówię, karta farta. Czego się dotkniecie, powinno się zmienić w złoto. Oczywiście w przenośni, ale wiele rzeczy powinno iść po waszej myśli. Również może być to otwarcie na dobre relacje z ludźmi, w ogóle robienie tego, co wam przynosi radość. Co dla panny? Dla panny mamy konflikt, piątka buław karta konfliktu albo wewnętrznego. W zdrowiu nieraz może oznaczać zapalenie, ale raczej nie bierzemy tego pod uwagę w tych dniówkach. Konfliktu wewnętrznego, że możemy być sami na siebie złe, to mówię oczywiście do osób z podznaku panny, albo inni będą nas wkurzać. Nadmiar energii rozładować. I ostatni znak na jutro, waga, uwagi, paź denarów. Paź denarów może oznaczać sprawy związane z dzieckiem, dziećmi, ewentualnie może oznaczać też, że będzie dużo pracy do zrobienia, takich małych rzeczy, ale dużo, które się nagromadziły, ale myślę, że powinno wszystko iść dobrze. Kochani, widzę, że ktoś ma urodziny. Oczywiście dziękuję wszystkim za pozdrowienia, Jakubowi dla Tetrusi i Jakuba, dziękuję i innym z Państwa też oczywiście dziękuję. Karta urodzinowa, bo tutaj widzę, że jedna pani ma urodziny. Gdzie ta pani, gdzie ta pani? Gdzie ta pani? Zaraz, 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 zaraz. Witam wszystkich, kochani, witam z całego serca, że jesteście na żywo. Zapraszam, tak jak mówię, na medytację i webinar, szczególnie dla tych osób, które mają problem z matką, z ułożeniem sobie życia uczuciowego również. I karta urodzinowa dla pani Ireny M. Wszystkiego dobrego, pani Irenko. I karta dla pani na cały rok, określ hierarchię. Archanioł Metatron mówi, skup się na tym, co dla ciebie najważniejsze, zmotywuję cię i pomogę ci w zorganizowaniu. Piękna karta, czyli jeżeli określi pani hierarchię, to wszystko pójdzie w dobrą stronę. 27, dziewiątka z dnia też jest duża głębokość pani duchowa. I stąd chociażby oglądanie mojego kanału. Kochani, wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro. Jutro albo będzie przed webinarem energetyka, albo po webinarze zobaczymy. Zapraszam do tego, żebyście wzięli udział w webinarze i zaprosili mnie do zmiany swojego życia. Pa, kochani, cześć, czy chociażby spojrzenia na różne inne sprawy w inny sposób. Pa.